Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym unboxingu dzisiaj. LootGaming tutaj, tutaj o wam pokażę LootGaming dzisiaj. Dobra, słuchajcie, mamy naszego bo- boksika tutaj, e, moi drodzy, więc otwó- otwórzmy go. E, ogólnie słuchajcie, powiem wam, że e, jestem największym gałganem na świecie, ponieważ zacząłem nagrywać, nie włączyłem tak naprawdę aparatu, więc ja szybko to spakowałem i jeszcze raz chcę wam pokazać. Ehm, przebitki na szczęście mam. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest koszuleczka. Halo, jest to koszulka, którą tak wam pokażę, z Resident Evil. Eee, z tego chyba najnowszego, chwila, o, bo tak ten, jest tu taka koszuleczka i jest tu dom, jest tu jakaś tam postać, prawda? Koszulka, kurde, fa- fajna jest, jest fajna, jest do ponoszenia. Jest dobrego materiału, jest grubszego materiału na szczęście niż e, poprzednia. Jest ok, koszuleczka jest ok. Zobaczmy, co tam jeszcze ciekawego jest. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj dalej. No ja oczywiście już w miarę, w miarę wiem. Słuchajcie, mamy tu z e, Psychonauts, e, tutaj o, e, takie fajne go gogle. Mi się mega to podoba. Takie, takie, e, takie, takie o tutaj właśnie okularki. Halo, patrzcie, to są takie gogle. Wow. To jest takie, czy chwila, tak. <laughs> Nie, trochę jak taki ten, nie? Słuchaj, w ogóle, chwila, ja, ja wam pokażę, o. Patrzcie. Wow, wy, wy, wy też możecie zało- założyć je. Ej, fajne one są. Kurde, ja strasznie lubię takie rzeczy, mimo że nie ten, nie jestem jaką, może jakimś fanem. Właśnie, bo ja, ja tak patrzę, bo tutaj mam podgląd, nie? Ej, ja może nie jestem jakimś mega fanem czy coś, ale fajna rzecz, mi się mega one podobają, bo ja strasznie lubię takie rzeczy, nie? E, takie cosplayowe. Słuchajcie, mamy figurkę z Megamena. Uuu, ona wygląda tak, w ten sposób. A, I no, no ja, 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 ja nie jestem fanem, nie. Nie, e, e, nie, e. Dobra, moje, moje miszki. Mamy tu kolejną rzecz z portala. Opa, otwórzmy. Już, już, już się domyślam, co to jest. Moi drodzy, moi, moi drodzy, jest to krawat. Jest to krawat z portala. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek go użyję, ale jest to krawacik. No powiedzmy, że spoko. Gdyby nie to, że ja, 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 ja nie noszę krawatów, ale no ale okej, no. No co, co więcej powiedzieć. No i ostatnią, ostatnią rzeczą jest przypinka, jest e, Mad, Mad Science, tak? January dwa tysiące siedemnaście. Przypinka standardowo z takim mózgiem. E, w sumie okej nawet jest. Mi się wydaje, że okej.
Dobra, moi drodzy, więc słuchajcie, znów szybki taki unboxing. Wydaje mi się, że są lepsze. E, powiem wam, że najbardziej z tego wszystkiego cieszę się z tych gogli, z, no, no z tych okularków, gogli, jakkolwiek. Ja naprawdę uwielbiam takie rzeczy. No, mo-, mo-, moglibyście na, nawet zobaczyć po... E, w ogóle monitory mi się to odbijają, nie? Mogliście to zobaczyć również po, e, po, po samej mojej kolekcji tych, e, tych, tych, tych czapek, które są, e, które mam. Koszulka, tutaj mam koszuleczkę, koszuleczka też jest fajna. E, portal z krawata, no powiedzmy, że są osoby, które im, którym się na pewno to podoba. Figurka, a, e, mech bym powiedział, pewnie kiedyś wam ją oddam w jakimś losowaniu standardowo. E, I czy ja, czy to wszystko było? Czy tu nie ma jakiegoś... Właśnie, tutaj powinien, powinien, powinien być... Moi drodzy, i powinien być plakat. Powinien być plakat w ogóle chyba raczej tak, o, powiedzmy. E, powinien być plakat, jest i plakacik, moi drodzy. Plaka-, o, halo. Plakacik jest tutaj taki. O. Tak, o, staram się wam jak najlepiej pokazać. No i tutaj co powinniśmy mieć tutaj. No i mamy wszystko, mamy tutaj wszystko. Um, widzę, że trzech, trzech szczęśliwców mogło coś fajniejszego mieć. Eee, portal gun taki jakby, z tego co za-, widzę. E, fajnie, powiedzmy, że fajnie, no najbardziej, najbardziej mówię, to mi się podoba, więc ja wam dziękuję za obejrzenie, jeśli wam się materiał spodobał, unboxing, kciuki w górę mile widziane, trzymajcie się do kolejnych, no i cześć.